To wszystko jest okej, prócz tego, że właśnie jestem ciekawa, ja chcę to wiedzieć, bo powinnam to wiedzieć. I to jest ten moment, kiedy ty przekraczasz tą granicę, wyluzowałabyś w tym momencie i jeżeli nie mam, nie wiem, no to, no to nie wiem. I to, że ty ciśniesz, że powinnaś wiedzieć, to nic nie zmienia, to ci tylko frustrację buduje. Więc jakbyś zluzowała, to kto wie, czy to się wtedy nie otworzy. Jasne, że ja bym chciał wiedzieć, ja bym chciał znać tajemnice państwowe. Bo, no jak po co? No żeby wiedzieć, nie? Żeby wiedzieć na przykład, czy my jesteśmy bankrutem już, czy nie, ile mamy deficytu tak naprawdę, yy, kto jest agentem w rządzie. Chciałbym to wiedzieć.
No to nic nie zmienia w twoim życiu.
Właśnie! I dlatego ci tego podświadomość nie puszcza. Zrozum, że to nic nie zmieni w twoim życiu. Ty mi teraz świetnie odpowiedziałaś. A, mo- a po co ci to? Może tego nie masz wiedzieć. Powiedz to teraz do lustra. Do siebie. Podejdź i powiedz, po co ci to? Może nie masz tego wiedzieć. Do siebie to powiedz.